Dzień dobry, moi drodzy. Daleki jestem od stwierdzenia, że w tym roku mieliśmy do czynienia z absolutnym le cabaret, że cały ten plebiscyt należy zaorać, że nic się tam nie zgadza, że wszystkie pozycje piłkarzy należy pozmieniać i że wszyscy głosujący nie mieli zielonego pojęcia o piłce i zrobił nam się wyłącznie ranking sympatii, marketingu, wizerunku czy popularności. Nie, w tym roku absolutnie tak nie było. Przede wszystkim dlatego, że tę najważniejszą nagrodę, czyli złotą piłkę, zgarnął Ousmane Dembele, czyli piłkarz, który zdecydowanie najbardziej na tę nagrodę zasłużył. Ale pewne rzeczy w tym roku także można byłoby pozmieniać, przede wszystkim jeśli chodzi o top 10. I w tym odcinku przedstawię Wam właśnie moją klasyfikację 10 najlepszych piłkarzy ostatniego sezonu, jak ja bym to uszeregował i oczywiście zapraszam jak zwykle do dyskusji, a także przede wszystkim do zostawienia subskrypcji na tym kanale. Lecimy z tematem. I oczywiście, jak już wspominałem w ostatnim odcinku na moim kanale, kiedy mówimy o złotej piłce, należy przypomnieć o kryteriach, ponieważ nie ma co ukrywać, że to jest największa zmora tego plebiscytu, że wiele osób, które głosują, po prostu nie pamiętają o tym, na kogo powinni głosować. A te kryteria to są oczywiście osiągnięcia indywidualne, osiągnięcia kolektywne, a także klasa i fair play. Czyli mówiąc wprost, tę nagrodę musi zdobyć znakomity piłkarz, znakomity piłkarz, który osiąga sukcesy ze swoją drużyną, czy to klubową, czy narodową. Tutaj nie musi być oczywiście znaku równości, ale te sukcesy kolektywne muszą się po prostu zgadzać i do tego musi być to piłkarz, który nie narusza, nazwijmy to, takiego piłkarskiego savoir-vivre, który nie narusza wszelkich standardów, jeśli chodzi o swoje zachowanie. Po prostu musi to być piłkarz, który raczej dobrze się kojarzy i tak jak już wspominałem jakiś czas temu, rzadko się będą zdarzali tacy zawodnicy, którzy akurat w tej kwestii będą jakoś bardzo dużo tracili. Będą zdarzały się oczywiście takie lata, ale podejrzewam, że to trzecie kryterium, czyli ta kwestia fair play, tej klasy właśnie przede wszystkim, że ona nie będzie tutaj odgrywała znaczącej roli. Więc jako że ten wstęp mamy już za sobą, no to przedstawię Wam moją opinię a propos tego, jak ja ułożyłbym to top 10. Od razu zwracam uwagę na to, że to nie jest ranking sympatii, że to nie jest ranking popularności, że oczywiście staram się tutaj wspiąć na maksymalne wyżyny obiektywizmu, bo gdyby to był ranking sympatii, to oczywiście układałby się on zdecydowanie inaczej. I gdybym się kierował sympatią, to poszczególni piłkarze znaleźliby się wyżej, poszczególni znaleźliby się niżej. Natomiast brałem tutaj pod uwagę przede wszystkim właśnie te główne kryteria, o których już wspominałem. Bo często zdarza się w dyskusjach na temat złotej piłki, że ktoś próbuje to wszystko spuentować na takiej zasadzie, a wy sobie tam gadacie o tym plebiscycie, a najważniejsze jest, że taki i taki piłkarz grał po prostu najlepiej w piłkę. No jest to ważne. Jest to oczywiście ważne, że przez długi okres ostatniego sezonu Lamine Yamal grał najlepiej w piłkę i że indywidualnie po prostu był najlepszym piłkarzem na świecie. Ale czy to oznacza, że wypełnia wszystkie kryteria lepiej niż inni piłkarze? No nie oznacza. I gdybyśmy mieli tworzyć na przykład taki ranking sympatii czy ranking popularności, to jestem przekonany, że Lamine Yamal pozamiatałby w wielu takich rankingach, że głosowaliby na niego piłkarze Interu, były trener Interu, czyli Simone Inzaghi, Ale podkreślam po raz kolejny, nie możemy patrzeć wyłącznie na sympatię, popularność, czy jakiś zawodnik nam się podoba, czy się nie podoba, tylko wiele rzeczy trzeba brać pod uwagę. A zatem ja na 10. miejscu umieściłem najlepszego bramkarza ostatniego sezonu, czyli Gigiego Donnarumma. Nie mam nawet żadnych wątpliwości a propos tego, kto był najlepszy w tym ostatnim sezonie. Nie uważam też, że Gigi Donnarumma rozegrał sezon na poziomie najlepszych sezonów Thibaut Courtois, bo byłaby to zdecydowana przesada. Natomiast bez Gigiego Donnarummy PSG nie wygrałoby po prostu Ligi Mistrzów. Gigi Donnarumma był decydujący w starciach z angielskimi zespołami i także Mikel Arteta przy okazji rywalizacji Arsenalu z PSG podkreślał właśnie rolę włoskiego golkipera. Więc Gigi Donnarumma zajmuje zaledwie być może 10. miejsce, być może powinienem go umieścić nawet wyżej, być może powinienem go umieścić, nie wiem, nad Hakimim, nad Colem Palmerem i tak dalej. Nawet rozumiałbym takie głosy, natomiast koniec końców trzeba się jakoś zdecydować, czy to będzie miejsce 10, czy to będzie miejsce 9. Jeśli ktoś na przykład mi napisze teraz komentarz, że dlaczego ty dałeś Donnarummę na 10. miejscu, ja dałbym go na 9, nie będę z tym polemizował, ponieważ uważam, że różnice pomiędzy poszczególnymi piłkarzami po prostu są tutaj niewielkie. Dlatego na 9. miejscu umieściłem Ashrafa Hakimiego, czyli zawodnika, chyba o którym nawet Santiago Canizares powiedział, że on dałby mu złotą piłkę. Z tego co pamiętam, w każdym razie bardzo windował tego Marokańczyka. Liga Mistrzów, Mistrzostwo Francji to są oczywiście te najważniejsze turnieje w wykonaniu Ashrafa Hakimiego. Gdyby jeszcze PSG zdobyło klubowe Mistrzostwo Świata, to być może jeszcze umieściłbym tego piłkarza wyżej o jakieś miejsca. Natomiast uważam, że Achraf Hakimi w tym momencie jest najlepszym prawym obrońcą na świecie, że jest zawodnikiem absolutnie znakomitym, że jest nieprawdopodobną bronią PSG, jeśli chodzi o ofensywę, ale kurczę, powiem wam szczerze, że trudno mi umieścić go wyżej niż na przykład takiego Nuno Mendesa, który jeszcze wygrał Ligę Narodów z reprezentacją Portugalii. Więc na 9. miejscu umieszczam Ashrafa Hakimiego, aczkolwiek uważam go za po prostu fenomenalnego zawodnika, za specjalistę na swojej pozycji, za najlepszego piłkarza na świecie po prostu na swojej pozycji, który gdyby został umieszczony w jakichś innych rankingach w top 6, nie kłóciłbym się o to, nie polemizowałbym o to, no ale muszę tę dziesiątkę po prostu jakoś tutaj rozłożyć, więc chciałem bardzo za wszelką cenę, żeby Marokańczyk tutaj się znalazł, więc plasuję go na 9. miejscu. Na 8. miejscu Cole Palmer i tutaj nie ukrywam, że zadecydowały dwie rzeczy. Po pierwsze osiągnięcia indywidualne, 52 mecze, 18 goli, 14 asyst. Moim zdaniem to i tak nie do końca oddaje prawdziwy walor Cole'a Palmera, który po prostu jest najlepszym piłkarzem Chelsea, który był motorem napędowym właśnie The Blues. No i także Chelsea zdobyła klubowe Mistrzostwo Świata i nie uważam, żeby to był decydujący turniej, który wywindowałby na przykład Cole'a Palmera do top 3. Myślę, że to byłaby przesada w tym momencie windowanie klubowych Mistrzostw Świata gdzieś nawet ponad rozgrywki Premier League, ponieważ uważam, że wygranie Premier League, choć pewnie nie brzmi tak dumnie jak klubowe Mistrzostwo Świata, to wygranie Premier League jest dużo bardziej wymagające. I tak samo nie stawiałbym, choć nie wiem, są pewnie tacy, którzy twierdzą, że powinienem tak postąpić, ale nie stawiałbym znaku równości pomiędzy Mistrzostwem Anglii a Mistrzostwem Niemiec. Nie stawiałbym znaku równości pomiędzy Mistrzostwem Anglii a Mistrzostwem Francji, przykładowo, ponieważ mamy dwie ligi z jasnymi dominatorami, z hegemonami, którzy prawie na pewno to mistrzostwo zdobędą. Nie stawiałbym też nawet znaku równości pomiędzy mistrzostwem Anglii a mistrzostwem Hiszpanii. Choć oczywiście mistrzostwo Hiszpanii to jest też taki tytuł, na który trzeba się mocno wysilić i na który trzeba zapracować, więc tego oczywiście nie można wyciągać poza nawias.
Ale powiem wam szczerze, że przy takich plebiscytach jak Złota Piłka, Mistrzostwo Niemiec i Mistrzostwo Francji w moim takim prywatnym rankingu nie waży pewnie tak wiele, ile waży, przypuszczam, u innych kibiców, na takiej zasadzie. Ale rozszerzam tutaj ten wątek po to, żeby pokazać, czym się kierowałem, wybierając właśnie taką dziesiątkę. Więc na ósmym miejscu Cole Palmer. Na siódmym miejscu jeden z moich ulubionych piłkarzy na świecie w tym momencie do oglądania. Chyba znacie moje zdanie na temat tego gościa. Uwielbiam tego piłkarza, uważam, że jest znakomity. Uważam, że, już to podkreślałem wielokrotnie, że to jest piłkarz, który wywiera gigantyczny po prostu wpływ na swój zespół i którego te podstawowe liczby, czyli gole i asysty, nie do końca oddają faktycznie jego realną wartość. Więc na siódmym miejscu umieszczam Pedriego, który był fenomenalnym piłkarzem w ostatnim sezonie. Ale dlaczego umieszczam go tylko na siódmym miejscu? Bo gdyby Hiszpania wygrała Ligę Narodów, gdyby Barcelona wygrała Ligę Mistrzów, to jestem przekonany, że Pedri znalazłby się wyżej. Gdyby Hiszpania wygrała Ligę Narodów, prawdopodobnie zmieściłbym go w piątce, no maksymalnie na szóstym miejscu. Gdyby Barcelona wygrała Ligę Mistrzów, to byłby w top 3 bez dwóch zdań. To jest piłkarz, przy którym ja osobiście czerpię największą przyjemność w tym momencie z oglądania go. Długo takim piłkarzem był Toni Kroos, uwielbiałem Toniego Kroosa, w tym momencie takim zawodnikiem jest Pedri, a także oczywiście Vitinha, którego także kocham oglądać. Więc Pedri zajmuje tutaj siódme miejsce i podejrzewam, że wiele osób jest teraz zaskoczonych, że jak to ty tak windujesz tego Pedriego w swoich odcinkach, tak uwielbiasz tego zawodnika, a dajesz mu dopiero siódme miejsce. No uwielbiam, ale uważam, że trzeba być po prostu uczciwym w ocenie poszczególnych zawodników. I mimo że na przykład Pedri może mi się podobać bardziej niż Vitinha, no to nie mogę dać Pedriego wyżej niż na przykład Portugalczyka, który wygrał Ligę Narodów ze swoją reprezentacją i który wygrał przede wszystkim Champions League. Champions League to jest absolutnie najważniejszy tytuł w tym roku. W latach, w których będziemy mieli na przykład Mistrzostwa Europy bądź Mundial i Champions League, no siłą rzeczy, no to możemy się zastanawiać i możemy sobie to ważyć, co więcej waży. No właśnie, czy triumf na Euro, czy triumf na Mistrzostwach Świata, czy Liga Mistrzów, na takiej zasadzie. No ale jeśli nie mamy takiego roku, no to Liga Narodów dla mnie to jest przy Lidze Mistrzów turniej drugiej kategorii, ale turniej, którego nie możemy po prostu eliminować. Tak jak nie możemy deprecjonować, wiecie, klubowych mistrzostw świata. Uważam nawet, że top 10 bez jednego przedstawiciela klubowych mistrzów świata byłoby trochę dziwne. Oczywiście czasem zdarzają się takie drużyny, w których mamy 11 piłkarzy, wszyscy klasa 6 na 10, ale zespół po prostu wygrywa jakiś turniej swoją organizacją. Wtedy jeszcze bym to zrozumiał, no ale Cole Palmer dla mnie jest kozakiem i za cały sezon absolutnie zasłużył na to, żeby zająć po prostu wysokie miejsce, bo uważam, że ósma lokata to jest bardzo wysokie miejsce. Na szóstym miejscu dałem Nuno Mendesza z takim dużym znakiem zapytania, czy to nie powinno być może nawet piąte, może nawet czwarte miejsce. Tak jak w kontekście Hakimiego. Nuno Mendes to jest dla mnie najlepszy lewy obrońca na świecie ostatniego sezonu. I szczerze mówiąc, nawet nie zapraszam do dyskusji, bo nie wiem, czy pojawiłby się ktoś, kto wskazałby jakieś kontrargumenty. Nie, że ja wolę kogoś innego niż Nuno Mendes. Arcyfenomenalny sezon w PSG, Topowa postać w obronie, w ataku. W obronie pokazał, jak radzi sobie z Laminem Yamalem w Lidze Narodów. Triumf w Lidze Mistrzów. Zawodnik, który też, nie chcę powiedzieć, że na nowo definiuje rolę lewego obrońcy, no bo ta rola lewego obrońcy na nowo została zdefiniowana, można powiedzieć, w ostatniej dekadzie przez Marcelo, więc to byłaby przesada. Ale mówimy tutaj o zawodniku, który jest nieprawdopodobnie inteligentny, ma niesamowite możliwości motoryczne, piłkarskie, no kurczę, topka. Można się tylko rozpływać nad Nuno Mendesem. Uważam, że w tym momencie PSG ma absolutnie najlepsze boki obrony na świecie i też nie uważam, żeby to był jakiś kontrowersyjny take, jak mawia młodzież. Więc na szóstym miejscu Nuno Mendes. I teraz, moi drodzy, prawdopodobnie najbardziej kontrowersyjna pozycja, czyli top 5. I teraz daję wam 5 sekund, żebyście spróbowali odgadnąć, kto znajdzie się na tym piątym miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czy będzie to Mohamed Salah? Nie. Czy będzie to Vitinha? Nie. Będzie to człowiek, któremu wyrządzono wielką krzywdę moralną. Człowiek, który jest najlepszym piłkarzem na świecie i to ze zdecydowanie gigantyczną przewagą nad resztą stawki. Czyli Lamine Yamal. Na piątym miejscu Lamine Yamal. 55 meczów, 18 goli, 25 asyst. Wiecie, że ja mam zamiłowanie generalnie do głębszych statystyk. I analizując piłkarzy na moim kanale zwracam na to uwagę, ale nie oszukujmy się, przy takich plebiscytach ludzie biorą pod uwagę jednak te najważniejsze statystyki, czyli gole i asysty. Dla mnie to jest trochę powierzchowne spojrzenie na futbol, znacie moje zdanie, ale tak po prostu jest przy plebiscytach. Nie przy pozyskiwaniu piłkarzy, ale przy plebiscytach, że gole i asysty po prostu ważą najwięcej. Trzeba się z tym pogodzić, bo prawdopodobnie zawsze tak będzie. Nie sądzę, żebyśmy dożyli takich czasów, żeby w roku 2050 ktoś nakładał jakieś wykresy poszczególnych piłkarzy, żeby analizować, kto zdobędzie złotą piłkę. No ale kto wie, piłka idzie oczywiście w kierunku liczb, nie mam nic przeciwko. Ale zmierzam do tego, że choć Lamine Yamal był piłkarzem zjawiskowym, fenomenalnym, genialnym, wybitnym, prawdopodobnie najprzyjemniejszym do oglądania w ostatnim sezonie, zwłaszcza faza pucharowa Ligi Mistrzów, to co on robił na przykład z Interem, przecież to była po prostu bajka. To, jak on prezentował się w Lidze Mistrzów, to jakie on gole strzelał, to ile on asyst zaliczył. Tu zwróćcie uwagę, nie poruszam w ogóle kwestii wieku. Ten koleś był po prostu fenomenalny i był taki okres w trakcie ostatniego sezonu, kiedy ten w sposób uliczny grający Lamine Yamal po prostu był najlepszym piłkarzem na świecie. Był oczywiście taki okres. Czy był najlepszym piłkarzem na świecie od pierwszego dnia sezonu do ostatniego dnia sezonu? Oczywiście, że nie. Ale był genialny. Absolutnie mu tego geniuszu nie ujmuję. Natomiast uważam, że podchodząc całkowicie na chłodno, bo gdybym podchodził emocjonalnie, to wrzuciłbym Yamala do trójki, nie miałbym problemu. Ale podchodząc na chłodno, a trzeba podchodzić na chłodno do analizy piłkarzy, przynajmniej ja tak do tego podchodzę, uważam, że Lamine Yamal zasługuje po prostu na piąte miejsce. Na czwartym miejscu umieściłem, uwaga, Mohameda Salaha. Dlatego, że dla mnie to, co on zrobił w Premier League, nie chodzi mi o samo mistrzostwo Anglii, to jest po prostu coś nieprawdopodobnego. I gdyby Liverpool wygrał Ligę Mistrzów, to w ogóle nie miałbym jakichkolwiek dyskusji. To byłby Mohamed Salah, a potem możemy zamknąć całą resztę plebiscytu. Na takiej zasadzie. Ale słuchajcie, jeśli mamy do czynienia z gościem, który jest najlepszym strzelcem, najlepszym asystentem najbardziej wymagającej ligi na świecie, który zamiata tę ligę do tego stopnia i jeszcze wygrywa to Mistrzostwo Anglii, no to kurczę, dla mnie to naprawdę dużo waży.
Trochę jest mało tych osiągnięć kolektywnych pod kątem takim, żeby wywindować go jeszcze wyżej. Przydałaby się ta Liga Mistrzów. Natomiast uważam, że nie da się wykręcić lepszych liczb niż Mohamed Salah, 52 mecze, 34 gole, 23 asysty. Nie, no nie wiem, co musiałoby się stać, żeby ktoś grając w Premier League, gdzie masz jednak bardziej wymagające mecze na co dzień niż w La Lidze, Bundeslidze, Serie A i w Ligę, żeby ktoś po prostu wykręcał lepsze liczby. Więc dla mnie Mohamed Salah jest piłkarzem, który absolutnie zasługuje na to, żeby ocierać się o top 3. Dlaczego on się nie załapał do top 3? Ponieważ na trzecim miejscu umieściłem Rafinhę, czyli zawodnika, który został niewłaściwie potraktowany właśnie przez głosujących. I moim zdaniem Raphinha w tym całym plebiscycie ucierpiał po prostu na tym, ucierpiał w cudzysłowie mówiąc, że ludzie doszli do takiego wniosku, że Barcelona nie wygrała Ligi Mistrzów, a już Lamine Yamal będzie wysoko, no bo zajął ostatecznie drugie miejsce. Ale słuchajcie, przecież to, co robił Raphinha, to jest jakiś absurd. 57 meczów, 34 gole, 25 asyst. Ja wiem, że on nie był tak widowiskowy, tak przyjemny do oglądania wielokrotnie jak Lamine Yamal. Ale kurczę, to są po prostu jakieś historyczne rejestry. No naprawdę, czasami ci najwybitniejsi Brazylijczycy w Barcelonie nie kręcili takich parametrów, jakie kręci Raphinha. I uważam, choć początkowo, jak jeszcze się zastanawiałem nad tą złotą piłką tak miesiąc temu, to pewnie tak z automatu podświadomie wrzuciłbym Lamina Yamala nad Rafinhę, bo Yamala po prostu przyjemniej się ogląda i to też powinniśmy brać pod uwagę. Ale tutaj koniec końców zwyciężył taki pragmatyzm w mojej głowie i taka chłodna ocena po prostu indywidualnych osiągnięć poszczególnych piłkarzy. I uważam, że to, co zrobił Raphinha, to jest po prostu niesamowite. To jest niesamowite i oprócz tego po prostu był team playerem, zasuwał w defensywie i tak dalej. Wiadomo, że te rzeczy nie są aż tak brane pod uwagę, a pewnie powinny. Natomiast uważam, że Raphinha po tym ostatnim sezonie zasługuje na trzecie miejsce. Jeśli tata Lamina Yamala uważa, że ktoś skrzywdził Lamina, to ja uważam inaczej. Uważam, że ktoś skrzywdził Rafinhę. Powiem więcej. Że jeśli tata Lamina Yamala będzie wypowiadał się w tak deprecjonujący sposób czasami, to nie dość, że szkodzi swojemu synowi, to szczerze mówiąc nawet inni piłkarze Barcelony, zwłaszcza ci topowi, jak Raphinha czy Pedri, tak będą patrzeć na niego z przymrużeniem oka. Myślę, że już teraz patrzą. Bo sam Lamine sprawia wrażenie dużo takiego skromniejszego i twardo stąpającego, bardziej twardo stąpającego po ziemi właśnie niż jego tata, pan Hasselhart. No i dwójkę już chyba znacie. Pierwsze miejsce dla Ousmana Dembele, kapitalne liczby, fenomenalny rozwój tego zawodnika, świetny charakter tak naprawdę na boisku w ostatnim sezonie. Ja szczerze mówiąc obawiałem się o to, że trochę Ousmane Dembele ucierpi na tym swoim wizerunku, że będzie ofiarą jeszcze tych poprzednich lat, ale za każdym razem podkreślam, to nie powinno być brane pod uwagę. Dlatego cieszę się, że koniec końców głosujący nie wzięli tego tak bardzo pod uwagę i że przyznali tę nagrodę właśnie Ousmanowi Dembele, ponieważ tam się zgadza wszystko. Zabrakło, można powiedzieć, jeszcze takiej wyjątkowej kropki nad i w postaci triumfów w Lidze Narodów czy triumfów w klubowych Mistrzostwach Świata. No to wtedy już ten plebiscyt znów można byłoby zamknąć na takiej zasadzie. Natomiast nie wiem, co więcej musiałby zrobić Ousmane Dembele też indywidualnie, żeby sięgnąć po tę nagrodę. Nie biorę, zwróćcie uwagę, nie wymieniam tu Mistrzostwa Francji w tym momencie. Liga Mistrzów i wykręcenie nieprawdopodobnych liczb, dla mnie to wystarczy po prostu, żeby Ousmane Dembele, lider tego projektu, choć PSG jest kapitalnym zespołem, żeby wygrał tę złotą piłkę. Więc na drugim miejscu umieszczam, moi drodzy, Vitinhę i szczerze mówiąc nie uważam, żeby to był kontrowersyjny wybór. Pewnie niektórzy w tym momencie się obruszą, jak to Vitinha nad Rafinhą, jak to Vitinha nad Salahem, jak to Vitinha nad Nad kim jeszcze? Nad Laminem Yamalem i tak dalej. No tak to, że Vitinha po pierwsze wygrał Ligę Mistrzów, po drugie wygrał Ligę Narodów z reprezentacją Portugalii, po trzecie był wybitnym piłkarzem po prostu na swojej pozycji. I tak jak, słuchajcie moi drodzy, czasami mówi się w kontekście Pedriego, toczą się te wszystkie dyskusje w internecie, które często nie mają sensu a propos liczb Pedriego, to równie dobrze możemy spojrzeć na liczby Vitinhi. Vitinha w ostatnim sezonie rozegrał 59 meczów, strzelił 8 goli i zaliczył 5 asyst, z czego 5 bramek w lidze francuskiej, w Lidze Mistrzów 2 gole, 1 gol także na klubowych mistrzostwach świata. I ktoś mógłby powiedzieć, co to są za liczby jak na środkowego pomocnika, co, w ogóle co to są za asysty, to w ogóle niepoważny piłkarz. Tylko że rola Vitinhi jest po prostu inna. Jeśli mamy do czynienia z głęboko ustawionym rozgrywającym, który de facto funkcjonuje na pozycji defensywnego pomocnika, czyli tak jak Pedri, bo ostatnio też to przytaczałem, że według danych Opty Pedri w ostatnim sezonie La Ligi spędził 70% minut na pozycji defensywnego pomocnika, Vitinha też gra bardzo głęboko i za każdym razem zwracam na to uwagę. Też nagrałem zresztą oddzielny odcinek z taką analizą Vitinhi na moim kanale kilkanaście tygodni temu, że tacy piłkarze nie powinni być oceniani przez pryzmat goli i asyst. I tak samo jak powiedziałem w kontekście Pedriego, że gdyby Pedri grał wyżej, to pewnie strzelałby więcej goli i notował więcej asyst. Tak samo jest w kontekście Vitinhi. To są piłkarze, którzy po prostu mają inną funkcję, inne zadania na boisku. Natomiast jeśli mamy do czynienia z piłkarzem, który wygrał najważniejszy turniej reprezentacyjny, bo wygrał, wygrał najważniejszy turniej klubowy, bo wygrał, był jednym z dwóch moim zdaniem najlepszych piłkarzy swojej drużyny klubowej, bo dla mnie był drugi po Ousmanie Dembele, a być może gdyby jeszcze Vitinha wypadł, to PSG by się wywróciło, jeśli chodzi o taką swoją konstrukcję. Nie mówię, że tak by się stało, ale nie wykluczam po prostu takiego scenariusza. To uważam, że biorąc pod uwagę fakt, że gość na swojej pozycji grał po prostu maksa, że ma te dwa najważniejsze trofea, to po prostu każe mi sądzić, że umieszczenie go poniżej dwójki byłoby skrajnie niesprawiedliwe. I teraz ostatnia kwestia, słuchajcie, a propos złotej piłki, bo oczywiście 17. miejsce zajął w tym plebiscycie Robert Lewandowski, co oczywiście stanowi dużą kontrowersję. Robert Lewandowski, który zdobył Mistrzostwo Hiszpanii, to ma wagę. To nie ma takiej wagi moim zdaniem jak Mistrzostwo Anglii, ale ma większą wagę niż Mistrzostwo Francji przykładowo, Mistrzostwo Niemiec. Jeśli mamy do czynienia z piłkarzem, który rozgrywa 52 mecze i strzela 42 gole, to umieszczanie go na 17. miejscu, jeśli jeszcze zgadza się ważne trofeum, czyli La Liga, jest skrajnie niesprawiedliwe. Ale czy to oznacza, że Robert Lewandowski powinien znaleźć się w top 10? Nie wcisnąłbym go tam. Nie umieściłbym Roberta Lewandowskiego w tym momencie w top 10. Bo szczerze mówiąc, nawet nad tym się zastanawiałem. I powiedzcie mi, jeśli wy uważacie, że Lewy powinien być w top 10. Dla mnie w ogóle, jeśli gość w takim wieku wykręca takie liczby, to jest i tak kosmos. Jeśli ktoś uważa, że Robert Lewandowski powinien znaleźć się w top 10, to kto powinien wypaść? Donnarumma? Moim zdaniem nie powinien. Hakimi? Moim zdaniem nie powinien. Palmer? Pedri? No nie, no Pedri był lepszym piłkarzem Barcelony w ostatnim sezonie niż Lewandowski.
Nuno Mendes? No nie. Lamine Yamal? No też nie. No Salah, Raphinha, Vitinha, Dembele, no wiadomo, że też nie. Więc moim zdaniem niesprawiedliwością było potraktowanie Roberta Lewandowskiego w taki sposób, że zajął 17. miejsce, ale po prostu zabrakło Ligi Mistrzów, żeby znalazł się wyżej, no i tyle, tak to możemy podsumować. I to by było tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o ten odcinek. Przedstawiłem wam moje top 10. Tak jak mówię, ja tutaj nie będę kruszył kopii, nie będę toczył z wami jakichś wielkich walk o to, czy ktoś powinien zająć miejsce siódme czy ósme, ósme czy dziewiąte, bo to już są naprawdę bardzo niewielkie różnice, ale czekam na wasze opinie, ponieważ nie ukrywam, że wyjątkowo mnie one ciekawią, jak wy będziecie patrzeć właśnie na ten ranking. Zachęcam oczywiście do kulturalnej, merytorycznej i rzetelnej dyskusji opartej nie tylko na faktach, ale przede wszystkim, moi drodzy, na kryteriach. To jest najważniejsze przy Złotej Piłce i po raz kolejny zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale, bo dostałem takie info, źródło zbliżone do tego kanału, że mnóstwo osób, które oglądają filmiki na tym kanale, nie ma zostawionej subskrypcji. Więc zachęcam, trzymajcie się, pa!